Dzień dobry, witam na kanale Krystaliczny Strumień Świadomości, na którym inspiruję do poszerzania swojej świadomości. Ja nazywam się Ewelina Piotrowska i na co dzień zajmuję się oczyszczeniem energetycznym naszej istoty, jaką jest istota ludzka, i pracuję według swojej autorskiej metody, którą nazwałam CristalSession. Więcej informacji na stronie internetowej w w w kropka crystal session kropka com. Dzisiejszy temat odcinka to lightworkerzy, tak zwani pracujący ze światłem. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, kto to jest, jakie energie za tym stoją i to, co najważniejsze, jakie są tam ukryte intencje, czyli co tam się dzieje od strony energetycznej. Zajrzymy za kulisy lightworkerów. Zapraszam. Lightworkerzy takim mianem się określają, czyli misjonarze, orędownicy nowej idei, czyli nowej technologii energetycznej. Wchodząc w kooperację z taką istotą, człowiekiem, która tak się etykietuje, mianuje, jest to dla nas niebezpieczne, jest to dla nas zagrożenie. Dlaczego? Bo taka istota energetycznie świeci Ci mocno reflektorem w twarz, w oczy, oślepia Cię, abyś nie widział, w jakich ona jest ciemnościach. Nie możesz zobaczyć zaplecza tej istoty, jej właścicieli. Jesteś oślepiony ułudą, blaskiem, etykietą lightworker. Bardzo podobna analogia do kontaktu z tak zwanymi istotami świetlistymi, aniołami, czy tak popularni w tych czasach Lama czy Buddha. Oni też oślepiają blaskiem wytworzonym z pobranej naszej energii, abyśmy nie zobaczyli, jak wyglądają naprawdę i kim są naprawdę. Wykorzystują technologie utworzone z naszej ludzkiej energii, z wysokiej wibracji. Dlatego jest poczucie takiej błogości, wręcz uniesienia, uwielbienia. A to jest po prostu rezonans z naszą ukradzioną nam energią. Taki sprytny myk. Ale to się odbywa na planie energetycznym. A wracając do lightworkerów, osób fizycznych, którzy się tak mianują, którzy opowiadają, że pracują ze światłem, a tak naprawdę oślepiają cię pewną frazą, technologią, ideologią, etykietologią, a cała reszta, tak zwane zaplecze, jest w ciemności. Pracuje ze światłem i swojej ciemności nie widzi. Taki paradoks. Jaki jest cel takich istot? Otóż cel, intencja jest taka, abyś ty trafił w taki wąski kanał, który on oświeca, abyś podążył za tym światełkiem, takie mamienie. Masz leść jak ćma do światła, jak kot biegnący za kropką z lasera, abyś trafił w ich zasieki, prosto w pułapkę. Jest to nowa ideologia, nowy kult, nowa forma religii, nowoczesny kapłan, czyli guru. To już nie jest ktoś, kto siedzi w turbanie jak jakiś Osho, tylko ktoś, kto ma obcykane, jak ofiarować ci na złotej tacy technologię. On da ci dar. Oczywiście nie za darmo. W świecie energii nie ma nic za darmo. Często to powtarzam. I wtedy znów stajesz się uzależniony od nich i ich technologii i ubezwłasnowolniony.
Energetycznie to wygląda jak piramida, warstwy, bo ci lightworkerzy są różni, mają różną rangę, od najniższej do najwyższej, każdy ma swoją rolę do odegrania. Niektórzy są tylko naganiaczami, a inni już działają konkretnie w celu przejęcia istoty, czyli przepięcia energetycznego. Tak jak na przykład działają świadkowie Jehowy. Jedni przyjdą i dadzą ci ulotkę, a jak przyjdziesz na ich spotkanie, to tam już będzie ktoś, kto da ci umowę. Lightworkerzy są w pewien sposób kastowi, działają, działają na takiej zasadzie. Nie mają jednej rangi, jednej funkcji. Stoją za tym energie insektoidalne, wyrachowane, podstępne. Kasty jak w środowisku owadów, że są robotnice, są strażnicy, są królowe, jest podział ról i obowiązków, jak społeczność mrówek, lightworker jak antworker, po angielsku mrówka. Przedstawiciele tych energii, czyli właśnie lightworkerzy, są piewcami tak zwanej jasności. Jakościowo jest to słabe, ale oparte na odrobinie informacji, bo zawsze musi być przemycona jakaś prawdziwa informacja, jakieś ziarno, jakaś zanęta, a cała reszta to pseudoduchowy bełkot, czyli dezinformacja i manipulacja. Daleko od religii, trochę dalej od ezoteryki, poprzez astrologię, w nową naukę i jakieś istoty świetliste. Taki miszmasz, żeby każdy coś sobie wziął, żeby każdy na jakimś tam poziomie poczuł z tym rezonans. Rezonuje to z jakimś elementem składowej naszej istoty, czy to programem, przekonaniami, czy jakimś naszym aspektem. Do czegoś to się musi przykleić w człowieku. Ale dalej jest to mamienie zdecydowanie dla słabych istot. Na pewno jest to dobra forma przejścia energetycznego, czyli odchodzisz od kościoła, od religii, czyli energii ciężkich, prymitywnych, gadzich, na rzecz energii lżejszych, subtelniejszych, ale za to bardziej wyrafinowanych, czyli właśnie energii insektoidalnych. W jakim celu działają lightworkerzy? Jakie tam są zamiary i intencje? Chodzi o gromadzenie, budowanie większej społeczności, więcej wyznawców, tylko nie jest to w formie kościoła, bo to nie te energie. Gromadzą się w przestrzeniach kopułowych, świętych lub salach medytacyjnych. Tu nie ma krzyży, nie będzie różańców, kadzidła, spowiedzi i całego tego kościelnego syfu rytualnego. Ale obowiązuje wciąż ta sama zasada, gromadzenie ludzi w jakimś kulcie, ideologii, robimy zbór, robimy wspólnotę. Tam wszyscy są równi, nie ma kapłanów, jest jakiś koordynator, ale tak ogólnie jest poczucie, że wszyscy są równi i że mają dostęp do wszystkich wspólnych informacji. W jakim celu to wszystko się odbywa? Cel jest taki, aby budować i dbać o tę strukturę. Im więcej, tym lepiej. Czyli nie tak jak w kościele, że masz mówione, że jesteś tylko marnym pyłem, prochem i padnij na kolana przed naszą boskością, a my pobierzemy ci energię. Ale ze względu na to, że u lightworkerów wszystko odbywa się w naturze, Propagowany jest powrót do natury i przez to jest to bardziej atrakcyjne. Przyciąga nowe, młode pokolenia, które odeszły od religii i kościoła. Nowy dział, coś modnego. Dla młodego pokolenia stare schematy religijne, czyli energie gadzie, nie są atrakcyjne. Jakieś dusze, anioły, pamięci przodków, to już się nie sprawdza, to wygasa. Dlatego zauważamy masowe odejście młodych ludzi z kościoła i od religii. Jeszcze tradycje świąt są jakoś tam kultywowane, ale też coraz częściej młodzi wolą wyjechać do ciepłego miejsca na wakacje, zamiast organizować ten cały świąteczny cyrk. Lightworkerzy są pomocni, bo czujesz, że jesteś w zrozumiałej grupie, otoczony ludźmi, którzy nadają na tych samych falach, rozumieją i czują w podobny sposób jak ty. Czujesz, że jesteś we właściwym miejscu, tworzą rodzinę, wspólnotę. Czujesz się zrozumiały i zaopiekowany, jak w mrowisku, tworzą jeden organizm. Czujesz ciepło domowego ogniska, jest ci lepiej. Jest to odejście młodego pokolenia, które jest bardziej cyfrowe i nie rezonuje już ze starymi, prymitywnymi energiami gadzi, a więc odchodzą od energii gadziej wprost w objęcie insektoidów. Insekty idealnie wstrzelili się w, w niszę, bo w przyrodzie i tak samo w energii nie ma pustki. Nie ma czegoś takiego, że odchodzisz z jednej struktury i jesteś wolny, że decydujesz sam o sobie. Nie ma tak, to jest iluzja. Nie ma tak, jesteś przeganiany z jednej zagrody do drugiej. Jesteśmy tutaj na Ziemi dla produkcji energii, więc ktoś tę energię od nas pobiera. Jak nie jedni właściciele, czyli energie reptyliańskie, czyli gadzie, to wezmą to drudzy, czyli energie insektoidalno-humanoidalne. No niestety taka jest prawda. Ale jest z tego pewna korzyść, bo przejście do energii insektoidalnej daje lżejszą technologię, a więc fizycznie jest odczuwana ulga dla ciała. I to jest prawda, bo te energie dbają o swojego żywiciela, więc zakładają technologie, które wspierają funkcjonowanie ciała ludzkiego. Ciało lepiej się czuje, lepiej funkcjonuje, ma lepszą wydajność, lepszą motorykę. Ciało nie choruje, jest zabezpieczone. Insektoidy wiedzą, że warto dbać o swoich członków, aby dłużej i wydajniej eksploatować ciało do poboru energii. Dlatego jest to nanotechnologia, biotechnologia, która wzmacnia parametry ciała. Jest jak, ciało jest jak owad w pancerzu, który, który chroni i daje nowe możliwości mobilne. Idealna, funkcyjna zbroja, niezależnie od warunków zewnętrznych i atmosferycznych. Bardzo praktyczne w użyciu, sprawdza się i to jest fakt. Klienci, którzy zgłaszają się do mnie na sesję oczyszczania i są energetycznie w tej technologii, nie zgłaszają problemów zdrowotnych. Ciało jest zdrowe. Bardziej przychodzą z innych pobudek na sesję. Zazwyczaj z powodu blokad, niemożności zmiany, nauki nowych umiejętności, niezrozumienia, odrzucenia, problemów relacyjnych, ale zdrowotnie zawsze jest dobrze.
Zdecydowanie inaczej niż w energiach gadzich, dla których ciało ludzkie jest baterią, więc dają energię maksymalnie, bez znieczulenia. I nieważne, że ciało zaraz padnie, skończy swój żywot. Tam nie ma sentymentów, tam jest prymitywne żerowanie. Idą na ilość, a nie na jakość. Nie ma finezji, filozofii, wybitnego planu. Prymitywne gady to zimnokrwiste istoty, więc dla nich bez znaczenia jeden w te czy we w te. One mają przetrwać kosztem materii, bez znaczenia dla nich jest istota ludzka jako ssak biologiczny. Dlatego wielu ludzi opowiada, że wcześniej cierpi- cierpieli na różne zaburzenia, czy to psychiczne, czy zdrowotne, czy emocjonalne. I gdy zaczęli medytować lub robić inne rzeczy typu morsowanie lub zastosowali inne techniki oddechowe, to nagle ozdrowieli, ich życie się diametralnie zmieniło, że żyją w cudownej lekkości. I dokładnie tak jest. Tak działa technologia energetyczna insektoidalna. A energia manifestuje się na planie fizycznym, więc jak tam nagle wszystko się zmienia, zmienia się właściciel, to na planie fizycznym też wszystko się zmienia. Na lepsze. Ciało też instynktownie dla ochrony siebie też to wybiera. Chyba że ciało ma fobię na insekty, wtedy raczej będzie unikał takich energii. Dla nas jako istot energetycznych i dla ciała fizycznego również ważne jest, aby mieć kontakt z naturą, z przyrodą. To nas harmonizuje i doładowuje energetycznie. W kościele o tym nie mówią. Gady raczej wykorzystują i dewastują przyrodę. Jak wszystko, nas też. Dla nich jesteśmy tylko gołymi małpami, ssakami, czyli częścią przyrody do wykorzystania i do zniszczenia. Czerpią z nas energię dla własnych celów, do żywienia siebie. I tyle, brutalne, ale prawdziwe. I my to samo robimy też z przyrodą i ze zwierzętami, jak na górze, tak i na dole, niestety. Ale czas gadów dobiega końca, klepsydra się przechyla i wchodzi era insektoidalno-humanoidalna. Dlatego mamy cyfryzację, wirtualną rzeczywistość, jedzenie syntetyczne, <clears throat> mąkę ze świerszczy, aby dostroić ciało do wibracji energii insektoidalnej. Mamy transhumanizm, implantację i coraz bardziej panoszącą się świadomość sztucznej inteligencji. To jest domena, znak rozpoznawczy właśnie tych energii. To nie jest wojna, to jest rozgrywka energetyczna na planie fizycznym hodowli ludzkiej, czyli tutaj na Ziemi. Podsumowując, lightworkerzy są jak pionierzy nowej idei, są mocno zaprogramowani, bardzo w to wierzą to, co głoszą. To są misjonarze nowej idei, orędownicy. W religii, czyli u gadów, to jest taka dwulicowość, niby ksiądz, posłannik Boga, ale gwałci, kradnie i inne takie. A tamci to są tacy naprawdę misjonarze, zafiksowani na swojej roli. Oni mają misję. To jest dla nich nadrzędne, najważniejsze. Oni służą większej sprawie, oni są na misji. Większość z nich ma kontrolę mentalną. Można to przyrównać do bycia częścią jednej świadomości, coś jak świadomość roju.
Mają duże ograniczenia na przepływ informacji z zewnątrz i na własną intuicję, ale to normalne przy zablokowanej świadomości. Dlatego uwolniona i poszerzona świadomość to podstawa. To klucz do wolności i powrotu do swojej własnej, naturalnej mocy. Dlatego zachęcam do czyszczenia energetycznego, aby uwolnić swoją świadomość i rozwinąć swój potencjał, swój własny potencjał możliwości, powrócić, powrócić do swojej naturalnej mocy, bez żadnych technologii. Myślę, że temat lightworkerów omówiłam wystarczająco. W moim odczuciu temat jest wyczerpany. Jest to jeden, widzę po nagraniu, że jest to jeden z dłuższych odcinków. Ale jeśli Ty masz jakieś dodatkowe pytania, swoją własną refleksję na ten temat, to zapraszam oczywiście do kontaktu mailowego. Mail w opisie pod tym nagraniem. Dziękuję za Wasze subskrypcje, za Wasze lajki. Mam nadzieję, że udostępniacie te nagrania dalej. Mam wyłączone komentarze, monetyzacja też jest wyłączona, a więc algorytm YouTube'a nie za bardzo mnie promuje, bo nie ma w tym żadnego interesu. Także jeśli możecie, to udostępniajcie, gdzie się tylko da. Jestem też otwarta na sugestie dotyczące tematów Was interesujących, więc proszę piszcie do mnie na maila. I to na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.